Przejdźmy jeszcze do reprezentacji i środka pola. Wy mówiliście wiele o Klichu, że być może to jest zawodnik z większymi inklinacjami do gry ofensywnej, przynajmniej na poziomie klubowym, ale też o Piotrze Zielińskim chciałbym pomówić. Czy wierzycie w jego realny transfer do Evertonu? Carlo Ancelotti podejrzewam, że będzie miał na to budżet samemu, zarabiając 11 milionów funtów do 5 milionów euro w Napoli. Będzie stać go naprawdę na każdego gracza z Serie A, moim zdaniem, no, wyłączywszy Ronaldo.
Słuchaj, mieliśmy okazję rozmawiać z Piotrkiem po meczu w Liverpoolu, jak Napoli grał z Liverpoolem i też wiem od dawna, bo Piotrek był bardzo bliski przecież przejścia do Liverpoolu, bo Klopp bardzo chciał, nawet był na rozmowach i te rozmowy się odbyły. Klopp zresztą podszedł.
Może jechać do tego samego miasta.
Klopp, no właśnie, tylko że obok, do niebieskiej części, ale może to lepiej.
Do słabszego klubu dużo.
Może to lepiej, dlatego że po pierwsze znałby trenera, z którym pracował, dwa, że to jest jednak klub, który chce pójść w górę w najbliższym czasie, natomiast będzie mu na pewno łatwiej wejść do Evertonu niż wywalczyć sobie możliwość grania w Liverpoolu, gdyby nawet taki transfer doszedł do skutku. Więc po pierwsze powiedział mi, że tak, cały czas jego zdaniem to jest najlepsza liga świata, on bardzo by chciał tam trafić, a ja uważam, że gdyby tam trafił, to wreszcie trochę by zmężniał, bo tam nie ma, tam jak nie wrócisz po piłkę, nie pojedziesz na tyłku, to nawet kibice się zjedzą, bo tam jest Tam
Kapustka tam zmężniał bardzo.
To?
<laughs> Kapustka.
Kapustka zmężniał. Nie, żartuję oczywiście złośliwie, natomiast no czasami to jest...
Kapustka poszedł za wcześnie po prostu. Nie było... Nie.
<laughs> Czasami...
<laughs> Tak się zderzył, że wylądował w Belgii.
No właśnie, czasami to jest tak, że lądujesz w drugiej lidze belgijskiej po tym zderzeniu z męskim futbolem, także...
No ale za wcześnie poszedł. Ja myślę, że to jest dobry moment dla niego, żeby zmienić otoczenie, żeby spróbować swoich sił, żeby wreszcie
Zmienić tą siermierzną ligę, naprawdę.
<laughs> Ale podpuszczasz Romana.
Siermierzną.
Wasze zdanie na ten temat, panowie?
Nie, ja jestem podobnego zdania co Marcin. Ja też miałem okazję pochwalić się, porozmawiać parę razy po meczach Ligi Europy z Zielińskim i zawsze się podpytywałem, czy tam dobrze się żyje w Napoli. No to oni mówili, nie no, fajnie się gra, ale żeby tutaj dłużej żyć, się zakotwiczyć, to absolutnie nie Milik, to samo. Także w moim odczuciu oni traktowali to jako etap, traktują to jako etap przejściowy, gdzieś do jeszcze jednego skoku. Nie wiem, ile tych transferów jeszcze może dokonać Zieliński, jakie kluby zmienić w swojej karierze, jeszcze jest dosyć stosunkowo młodym zawodnikiem, natomiast teraz przejście w tym momencie do Ligi Angielskiej, no to jest ewidentnie wskoczenie na wyższy pułap i w ogóle nie ma co gadać, a myślę, że właśnie w innym otoczeniu, w innym sposobie gry, w innej organizacji gry, to on by mógł tylko i wyłącznie zyskać, być może tak jak Marcin mówi, zmężnieć po prostu w tej lidze. No, może się od niej odbić, to jest duże, duże ryzyko, natomiast no, kiedy, jeśli nie teraz?
tam.
No, ja sądzę, że Robert Lewandowski popełnił błąd nie odchodząc do, no nie wiem, czy to było tylko od niego zależy, na pewno nie, ale do Realu Madryt, bo nie jesteśmy, dziś już nie powiemy pewnie, jakby się Lewandowski spisywał w innej lidze. Nie chciałbym, żeby Zieliński też był tylko skazany na Ligę Włoską i nie spróbował czegoś więcej.